Mimo apeli zachęcających do szczepień przeciw grypie, na chwilę obecną mogą być one utrudnione. Szczepionki dopiero docierają do aptek. Grypa to choroba sezonowa o dużej zakaźności. Okres zachorowań trwa od jesieni do wiosny.
Jako pierwsza profilaktyka to jest szczepienie, natomiast oprócz tego odpowiednio się odżywiać, odpowiednio się ubierać, przebywać na świeżym powietrzu, unikać skupisk ludzkich, unikać ludzi kaszlących, kichających, czyli po prostu no, zdrowo żyć.
Gmina Police każdego roku zachęca do szczepień mieszkańców. W tym roku będą je realizować dwie przychodnie, Polwita i Konsulta. Koszt szczepionki to czterdzieści pięć złotych. Od lat gmina finansuje szczepienia seniorów. W tym roku mieszkańcy po sześćdziesiątym piątym roku życia będą mogli się zaszczepić do piętnastego grudnia.
Trzeba po pierwsze skończyć sześćdziesiąt pięć lat, no a po drugie trzeba być mieszkańcem gminy Police, no i też trzeba być zdrowym. Badania zostaną przeprowadzone przez, przed szczepieniem, więc to są takie trzy główne wymogi, które muszą zostać spełnione.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku w gminie Police z darmowych szczepień skorzystało ponad osiemset seniorów. Jak podaje główny inspektor sanitarny, osoby, które się zaszczepią przeciw grypie, mogą być bardziej odporne na zakażenie kowidem.
Jeżeli chodzi o koronawirusa, my się dopiero tego uczymy. Pierwsze zachorowania, pierwsze, pierwszy okres, jaki tutaj u nas w Polsce się pojawił, pierwsze dwa miesiące, to była faktycznie panika. Zamknięto nas w domach, nie kazano wychodzić, nic nie wolno było robić, tylko siedzieć i czekać. Teraz to jest wszystko poluzowane, dlatego że już jaką, jakąś wiedzę posiadamy.
Na jesień medyczne środowiska naukowe przewidują drugą falę zachorowań na koronawirusa. Nałożone na siebie zachorowania będą wyzwaniem dla Polskiej Służby Zdrowia.